And I feel so cold. This house no longer feels like home.
<laughs> No spoko. <laughs> Nie przejmuj się.
No wiem, ale to...
Dlaczego? Dlaczego ja nie mam przyjaciół? Dlaczego nikt ze mną nie rozmawia? Może jestem za cicha, za skromna. Może nie pasuję do ich towarzystwa.
Hejka, Kiara. Coś się stało? Płakałaś?
Co? Nie, ja nie płakałam.
Kiara, ja wiem, że płakałaś, ale nie martw się, nie wiem, o co chodzi. Wszystko będzie dobrze.
Dzień dobry, klaso. Dziś mamy nową uczennicę, a jest to... Dzień dobry. Och, znów się spóźniłaś na lekcję przyrody. Czemu? Bo chodziłam sobie po szkole i... A potem... No ale jestem, nie? Na lekcji. Przygotuj się, ponieważ za karę będę cię pytała z ostatniej lekcji. To dobrze. Dobrze? Pierwszy raz słyszę coś takiego od ucznia. Uczyłam się całą noc, ponieważ wiedziałam, że będzie pani dziś pytała i jestem gotowa. Więc będziesz pytana kiedy indziej z innej lekcji, ponieważ to ma być dla ciebie kara za spóźnianie się. Dobrze, dobrze.
Uczyłaś się?
Skąd wzięłam ją, nabrałam trochę. Więc jak wcześniej mówiłam, w naszej klasie jest uczennica Cindy. Będziecie mieli czas, by poznać ją. Więc może na dzisiejszej lekcji zapytam Kiary Rose. Z jakiej tkanki zbudowane jest serce? Słucham. Z jakiej tkanki zbudowane jest serce, tak? Chwilka. No słucham. Z tkanki mięśniowej? Dziecko, co ty opowiadasz? Co mi odbija? Znów widzę coś, co się nie zdarzyło. Ale z drugiej strony, z jakiej tkanki zbudowane jest serce? Więc... Kiara, powiedz nam, z jakiej tkanki zbudowane jest serce? Z tkanki mięśniowej poprzecznie prążkowanej serca. Więc powiedz nam teraz, co to jest osocze? Albo nie, niech powie nam to Rattler. Chwila, ja to wiem, jeszcze przed chwilą wiedziałem. A, osocze to płyn o słomkowym zabarwieniu, w którym pływają krwinki czerwone. Bardzo dobrze, więc teraz przejdźmy do następnego tematu.
Jennifer, widziałaś tą nową dziewczynę w szkole? Ona jest super, muszę się z nią zapoznać.
Skąd wiesz, że jest super, skoro jej nie znasz? No cóż, ale ty znasz się na pet shopach, więc możemy do niej zagadać.
Wiesz co, ona jest chyba trochę taka zagubiona w tej szkole i lepiej jak pójdę do niej sama. Pamiętasz, co było ostatnio?
<laughs> Nigdy nie zapomnę jej miny. Ona myślała, że jakimś potworem jestem tamta dziewczyna, nie?
Nie wiem czemu, ale wszyscy myślą, że popularne osoby są złośliwe. To ja już pójdę.
Czekam. Przepraszam. Dziękuję.
Cześć, ty jesteś Kiara, tak?
Tak, a co, coś się stało?
Nie no, oczywiście, że nic się nie stało. Ja jestem Stacy, miło mi cię poznać.
Mi ciebie również. Moje imię już znasz, więc nie muszę się przedstawiać.
Wyglądasz mi na spoko osobę. Chciałam się z tobą zaznajomić, zapoznać.
Ty? Ze mną? No spoko.
To takie dziwne?
No tak się zastanowić to nie, dużo osób się z kimś przyjaźni, nie?
No tak, a już o tym mówiąc, tam stoi moja przyjaciółka, Jennifer.
To ci nie uruszy.
Spoko, a ona jest miła?
No, jeżeli się z nią przyjaźni, no to chyba tak.
Wow, ty mi wyglądasz na taką spokojną, miłą i w ogóle, a ona tak groźnie trochę.
No wiesz, kilka petków się jej boi, ale to naprawdę spoko dziewczyna.
Dlaczego tego nie przewidziałam? Może to nie było konieczne, ale pewnie zrobiłam złe pierwsze wrażenie.
Pójdziesz ze mną do sklepiku?
Tak, jasne. No to jak ci się szkoła podoba?
Ta szkoła jest super, to znaczy w poprzedniej jak dla mnie było fajniej, bo tam miałam znajomych, ale ta także jest fajna.
Ja też tęsknię za dawną szkołą. No ale w tej zaczyna mi się podobać.
Nie zadali nawet tak dużo lekcji, więc może dzisiaj trochę pomaluję. A ty masz jakieś marzenia?
Tak się zastanowić, to moim marzeniem jest, by ten cały dom dziecka i w ogóle ta śmierć rodziców to wszystko by było jednym długim snem. A ty o czym marzysz?
Ja? Ja marzę o tym, żeby zostać malarką, żeby moje dzieła oglądało mnóstwo ludzi. Nie wiem, jakoś tak od małego dziecka lubię malować i to stało się moją pasją.
A mi się zdaje, że ja od niedawna nie mam żadnej pasji.
To najwyższa pora sobie znaleźć. Pasja naprawdę dobrze robi.
Ech, moment, ktoś dzwoni. Halo?
No cześć, Kiara.
O, cześć! To znowu ty?
No tak. Chciałam zapytać, jak ci tam w szkole idzie. Może jakieś nowe oceny ci wpadły?
Nie, no ocen jeszcze nie było.
Jak to nie było? Jak ci poszła klasówka z historii?
A skąd wiesz?
Ciocia wie wszystko.
Dobra, dostałam czwórkę mniej.
No to gratulacje, bardzo dobra ocena.
He? Dobra? Aha, okej.
No wiesz, czwórka jest dobra, a piątki są bardzo dobre.
Okay. Racja.
Wiesz co, muszę kończyć, bo goście przyjechali.
Okej, to cześć.
Pa, pa.
Co tam malujesz?
Jeszcze zbytnio nie wiem, myślę nad pomysłem.
Okej, więc ty sobie tam maluj, co tam będziesz malować, a ja może odrobię lekcję.